Witajcie! Z tej strony Ada, wasza ekspertka z Narodowego Centrum Edukacji Żywieniowej. Aktywność fizyczna jest ważnym elementem zdrowego stylu życia, co uwzględnia model talerza zdrowego żywienia. To nie tylko sport, ale też codzienny ruch, który każdy z nas powinien wykonywać. Spacer to najprostsza forma ruchu. Nie potrzebujesz specjalnego sprzętu, siłowni ani stroju. Wystarczy wyjść z domu. Nawet 5000 kroków dziennie wpływa korzystnie na zdrowie. Spacerowanie wzmacnia nasze mięśnie, serce, płuca i pomaga zachować prawidłową masę ciała. A co najważniejsze, zmniejsza stres i poprawia nastrój. A może masz ochotę na coś więcej? Wystarczy połączyć spacer z marszobiegiem lub Nordic Walking, aby jeszcze bardziej poprawić kondycję i zaangażować więcej mięśni. Model talerza zdrowego żywienia zachęca do regularnego ruchu i zbilansowanej diety. Dzięki temu utrzymasz zdrowie przez cały rok, niezależnie od pogody. Pamiętaj, każdy krok się liczy. Zacznij od małych zmian. Idź na spacer po pracy lub wybierz schody zamiast windy. Spacer to doskonały sposób na zadbanie o swoje zdrowie. Bądź aktywny, odżywiaj się zdrowo i ciesz się życiem. Dbaj o zdrowy styl życia każdego dnia.